Siemanko ludziska, z tej strony Mały Nior i dzisiaj nagrywamy taki odcineczek z fingerboardów. Pierwszy na moim kanale. Przed oczywiście rozpoczęciem filmiku zapraszam do subskrypcji, która jest tu, i łapki w górę. Więc ja pokażę wam mój boksik taki do grindowania i trików i będziemy przechodzić do robienia trików rozgrzewkowych takich. Tak wygląda mój boksik. Tutaj oczywiście moje stanowisko. Tutaj mam mojego fingerboarda, który prezentuje się tak. Bardzo fajny. Wygodnie mi się na nim jeździ. Wiem, że tutaj widzicie, Tupac jest w moim serduszku. Dobra. To będziemy robić jakieś na przykład, nie wiem, no triki. Dobra, także zaczynamy rozgrzewkę. Skok na boksik. Skok na boksik i na dole manual spróbujemy. Kurde. Oczywiście jakbyście się pytali, mam tutaj wysunięty blacik, że jak mi wypadnie fingerboard, to nie wypadnie na podłogę. A spróbujemy po boksiku nose manuala i zeskok. No kurde, prawie. Dobra. O nie, co jest? Czekajcie. Dobra, to może jeszcze raz skok na boksa i zeskok. Takie kulawe trochę było, ale czekajcie. No było nawet takie odjechane. Dobra, to może 5-0, czyli jakbyście nie wiedzieli, to tak, że tutaj tą końcówką jakby tu jedziecie po boksie, tak. Dobra, to spróbujemy 5-0. Kurde, nie mogę wyskoczyć. Co jest? Czekajcie. Prawie. Pyk. Zrobione. Takie trochę sketchy, że tak powiem, ale spróbujemy jeszcze raz. Boksik się przesunął, ale było. No i jeszcze zapomniałem powiedzieć, czyli najważniejsze, jest lepsze audio, bo mam nowy mikrofon. I myślę, że wam się podoba taki luźny odcinek z fingerboarda. Piszcie, czy będziecie chcieli więcej takich. Dobra, zrobimy nose manuala, czyli to, czego nie umiem. Kurde, no w sumie umiem, ale tak trochę. Było, siedzi. Dobra. To wtedy Jak to się nazywało na desce, bo ja jeżdżę na hulajnodze i tak nie znam za dużo tych trików. Chyba to się nazywało 50-50. Dobra, to zrobimy 50-50. Oczywiście grind. Kurde, co jest? Ja pierun. No nie. Pomyliło mi się, bo pojechałem zamiast zrobić 50-50. Czekajcie. O, było odjechane. Teraz może takie 5-0, nie wiem w sumie, jak to się nazywa, tylko że tak, może spróbujemy. Jestem ciekawy, czy mi to wyjdzie. Kurde. Fingerboard mi ucieka. Dobra.